Witajcie serdecznie, moi drodzy. Cieszę się, że znów mogę powiedzieć dla Was parę słów. Zaczniemy od informacji ze świata, natomiast na końcu poruszę temat z artykułu na stronie Radia Zet o tym, że rząd pracuje nad planem zarządzania państwem, między innymi na wypadek wojny w Polsce. Co na świecie? Prezydent Palestyny Mahmoud Abbas spotkał się we wtorek wieczorem z saudyjskim następcą tronu, księciem Mohammedem bin Salmanem w Dżuddzie. M B S wyraził poparcie Arabii Saudyjskiej dla wysiłków, które zagwarantują prawa narodu palestyńskiego do niepodległego państwa. Stany Zjednoczone i ich sojusznicy z NATO muszą pozostać czujni na sygnały, które wskazywałyby, że prezydent Rosji Władimir Putin może skorzystać z taktycznej broni jądrowej w kontrolowanej eskalacji wojny na Ukrainie, ostrzegła we wtorek druga osoba amerykańskiej dyplomacji Wendy Sherman. Zastępczyni sekretarza stanu wydała ostrzeżenie podczas sesji otwierającej coroczną konferencję kontroli zbrojeń NATO. Wszyscy obserwowaliśmy z niepokojem, że Władimir Putin mógłby skorzystać z taktycznej broni jądrowej lub użyć pewnego efektu demonstracyjnego w kontrolowanej eskalacji ryzyka, powiedziała Sherman. Bardzo ważne jest, aby pozostać czujnym wobec tego, czytamy w artykule Reuters. Potrzebujemy każdego człowieka. Ukraińska armia przygotowuje się do kontrofensywy przeciwko Rosji, głosi nagłówek artykułu Financial Times. Ukraińska piechota szarżuje przez grząskie pole, podnieśli kałasznikowy, wypuszczając grad kul. Ruchy, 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 brzmiał rozkaz. Ukryty przez chmurę z granatu dymnego żołnierz podniósł ręczną wyrzutnię rakietową i strzelił do celu oddalonego o pięćdziesiąt metrów. Chybił. Instruktor grupy nakazał im ponowne przeprowadzenie ćwiczenia. Nieco ponad rok temu większość tych żołnierzy stanowili cywile. Następnie w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Rosja rozpoczęła brutalną nową inwazję na Ukrainę, a oni zgłosili się na ochotników do walki, stając się żołnierzami Dniepropietrowskiej sto ósmej Oddzielnej Brygady Obrony Terytorialnej. Byli prawnicy, tłumacze, programiści i emerytowani pracownicy fabryk w wieku od dwudziestu do sześćdziesięciu lat są teraz częścią wielkiego ukraińskiego planu szkolenia mniej doświadczonych i zupełnie nowych żołnierzy do długo oczekiwanej kontrofensywy przeciwko rosyjskim siłom okupacyjnym. Średnie doświadczenie bojowe chłopaków z tej brygady wynosi od siedmiu do dziewięciu miesięcy, powiedział Roman, rzecznik prasowy brygady, który podobnie jak inni żołnierze podał tylko imię lub sygnał wywoławczy zgodnie z ukraińskim protokołem wojskowym.
Niektórzy z nich widzieli prawdziwe walki, ale wielu nie. Wszyscy muszą być przygotowani na ciężką bitwę, która ich czeka, czytamy w artykule. Gotowość bojowa ukraińskich sił zbrojnych jest niezbędna, jeśli ma ona osiągnąć swoje cele, jakim jest zmiażdżenie sił rosyjskich na polu bitwy, odzyskanie okupowanego terytorium i zdecydowane przechylenie impetu na swoją korzyść. Ściśle tajne dokumenty wywiadu U S A, które wyciekły, zostały przeanalizowane przez Financial Times i sugerują, że Waszyngton jest pesymistycznie nastawiony do tego, że Kijów może osiągnąć swoje cele kontrofensywy, nawet jeśli zachodnia pomoc wojskowa nadal będzie napływać na Ukrainę. Jeden z dokumentów przewiduje, że wojna we wschodnim regionie Donbasu pozostanie impasem przez cały dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Cały artykuł jest dość obszerny, przedstawiłem tylko część. Link do całości zostawiam w opisie. Niestety jest on płatny. Teraz Politico. Ukraina może spodziewać się kolejnego Majdanu. Po wojnie oczekiwania będą duże, ale odbudowa i reforma Ukrainy będzie trudna i niebezpieczna. Były ukraiński minister powiedział mi wprost: wiesz, Majdan może się powtórzyć. Mówił, prosząc o zachowanie anonimowości, aby móc swobodnie dyskutować na drażliwe tematy. Ta wojna wzbudziła wielkie nadzieje, a ludzie będą bardzo niecierpliwi w oczekiwaniu na zmiany, mówił. Będą chcieli pieniędzy i sprawiedliwości oraz zakończenia reformy, której domagali się w dwa tysiące czternastym roku i będą chcieli tego szybko. Link do całego artykułu w opisie. Teraz o niezidentyfikowanych obiektach latających w artykule C B S News. Rząd U S A bada ponad sześćset pięćdziesiąt potencjalnych obserwacji U F O, powiedział w środę urzędnik Pentagonu. Sean Kirkpatrick, dyrektor Ogólnodomenowego Biura Rozwiązywania Anomalii w Departamencie Obrony, ujawnił to podczas wystąpienia przed podkomisją Senackiej Komisji Sił Zbrojnych. Obserwacje koncentrują się na wschodnim i zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych, na Bliskim Wschodzie i w rejonie Morza Południowochińskiego, powiedział Kirkpatrick. Niedawno odtajnione nagranie amerykańskiego drona wojskowego prowadzącego obserwacje na Bliskim Wschodzie pokazało niezidentyfikowany obiekt wskakujący i wychodzący z kadru. Jeśli wideo jest spowolnione, wydaje się, że pokazuje metaliczną kulę. Ale skąd pochodzi i co tam robi, pozostaje jedną z wielu takich tajemnic dla Pentagonu. Według Pentagonu nie ma wiarygodnych dowodów na to, że którykolwiek z wciąż niezidentyfikowanych obiektów pochodzi z kosmosu. Jednak twierdzi się, że niewielka liczba z nich wskazywała na zaawansowane właściwości lotu, co sugeruje, że mogły zostać opracowane przez Chiny.
W artykule zawarte jest nagranie, zatem zainteresowani mogą się z nim zapoznać. Z innych informacji, Stany Zjednoczone ogłosiły wczoraj nowy pakiet pomocy wojskowej dla Ukrainy o wartości trzystu dwudziestu pięciu milionów dolarów, poinformował o tym Pentagon. Dzisiaj zaś z niezapowiedzianą wizytą do Kijowa przybył sekretarz generalny NATO Jens Stoltenberg, który odwiedził Ukrainę po raz pierwszy od rozpoczęcia rosyjskiej inwazji. A teraz przechodzimy do artykułu ze strony Radia Zet. Plan rządu na wypadek wojny w Polsce jest projekt rozporządzenia M O N. W artykule pana Aleksandra Klekockiego czytamy: Rząd pracuje nad planem zarządzania państwem między innymi na wypadek wojny w Polsce. Projekt rozporządzenia ukazał się na stronie Ministerstwa Obrony Narodowej. W uzasadnieniu czytamy, że chodzi o zapewnienie nieprzerwalnego zarządzania państwem oraz monitorowanie i minimalizowanie, a także usuwanie skutków zagrożeń bezpieczeństwa państwa. W rozporządzeniu, które w poniedziałek opublikowano na stronie M O N, określono organizację i tryb przygotowania systemu kierowania bezpieczeństwem narodowym, w tym obroną państwa. Jedną z najistotniejszych zmian jest poszerzenie kompetencji premiera. Szef rządu będzie mógł elastycznie kształtować skład systemu kierowania bezpieczeństwem narodowym. Całość w artykule, link naturalnie zamieszczam w opisie. Na dzisiaj z informacji to już wszystko. Na koniec chciałbym jeszcze podzielić się z Wami tym, że rozważam prowadzenie audycji na żywo. Myślę, że jest to interesująca opcja, która dałaby nam możliwość bezpośredniej interakcji. W komentarzach możecie powiedzieć, co myślicie o takim pomyśle. A teraz już bardzo dziękuję za Waszą obecność i do usłyszenia.